Co w przypadku, jeśli aplikacja nie wyświetli modułu pod wskazanym produktem? Przede wszystkim należy przeprowadzić weryfikację aktywności produktów powiązanych, sugestii. Przykładowo, jeśli aplikacja powiązała produkty na zasadzie automatycznej, możemy to zweryfikować, przechodząc do ustawień naszej aplikacji. Następnie wybieramy zakładkę Zaawansowane i przechodzimy do analizy archiwalnych zamówień. W tym miejscu możemy sprawdzić, jakie I D zamówienia mamy powiązane. Przejdźmy do panelu administracyjnego sklepu, zweryfikujmy nasze zamówienia i czy produkty powiązane na pewno są aktywne. W przypadku ręcznie dodanych produktów sytuacja jest identyczna. Kiedy przeprowadziliśmy weryfikację poprawności powiązanych produktów i aktywności produktów, następnie musimy zweryfikować poprawność ustawień modułu. Wchodzimy w zakładkę Wygląd i treści, wybieramy wygląd sklepu, Twój szablon graficzny. Przechodzimy do edycji jak uprzednio podczas edytowania modułu, edytuj układ i następnie z listy wybieramy strony produktu i produkt. Odnajdujemy nasz ustawiony moduł. Jak widać, jest on ustawiony tak jak poprzednio w odpowiednie miejsce, dlatego też przechodzimy do edycji, aby sprawdzić, czy parametry są zgodne ze stanem faktycznym, który posiadamy na sklepie. Edytujemy. Przykładowo w tym miejscu widzimy już błąd. Minimalna ilość produktów do pokazania. Produkt, na którym się opieramy, czyli oprawa sześćdziesiąt watów, który ręcznie miał dodane sugestie, posiadał trzy produkty dodatkowe przypisane przez nas. Dlatego wartość cztery wpisana w tym polu spowoduje, że moduł nie wyświetli sugestii. Dlatego jeżeli chcemy wyświetlić sugestię produktu głównego, który ma na przykład mniej niż cztery powiązania, ustawmy, załóżmy jeden, jeżeli to są dwa powiązania. Następnie, jeśli mamy jakiś produkt, który jest nieaktywny w tych sugestiach, nie jest już dostępny w sprzedaży, jego ilość stanu magazynowego jest zero. Możemy go w dalszym ciągu zaprezentować naszym klientom po to, aby wrócili, kiedy już będzie on gotowy do sprzedaży. Dlatego w tym celu musimy odkliknąć pokazuj tylko dostępne produkty. Dzięki temu produkt, który jest nieaktywny, nie jest dostępny do kupienia, będzie wyświetlał się na tej liście. Po weryfikacji wszystkich ustawień ponownie zapisujemy zmiany i wracamy do naszego produktu. Ale wcześniej pamiętaj, musisz wykonać czyszczenie pamięci cache. Dlatego wchodzimy w panel administracyjny, wybieramy ustawienia, ogólne, pamięć cache i standardowo czyścimy plików skórek i danych. Po całej operacji przechodzimy do naszego produktu, jakim był produkt oprawa sześćdziesiąt watów. Wchodzimy w dany produkt i standardowo skrótem klawiszowym kontrol F pięć odświeżamy kartę przeglądarki. Produkt wyświetla się poprawnie. Załóżmy, że moduł nadal nie jest widoczny. Przejdźmy do panelu administracyjnego. Wybierzmy dodatki, integracje, moje aplikacje, Inni kupili również. Klikamy w start. Przechodzimy do ustawień. Wybieramy zaawansowane i wchodzimy w narzędzia. W tym miejscu odświeżamy cache, kategorię i producent. Jeśli nadal to nie pomogło, przejdź do centrum pomocy i wykonaj automatyczną naprawę. Automatyczna naprawa to narzędzie, które jest stworzone przez naszych techników i znajduje się tylko i wyłącznie w naszych aplikacjach. Zazwyczaj rozwiązuje dziewięćdziesiąt osiem procent przypadków. Mimo wszystko no, może zdarzyć się tak, że aplikacja w dalszym ciągu nie będzie w stanie działać poprawnie. Będziemy musieli zweryfikować, czy czasem nie zostały wprowadzone niedozwolone zmiany, modyfikacje, które zaburzają działanie naszej aplikacji. Aby przesłać nam zgłoszenie do naszych techników w celu weryfikacji zdarzenia, kliknij Napisz do nas, a następnie utwórz nowe zgłoszenie.